Słoneczny letni dzień, obrzeże miasta. Młody chłopak idzie do domu, niosąc oponę od samochodu osobowego. Nagle zauważa dwie dziewczyny idące w jego stronę. Uśmiechnął się i podszedł do nich. Chłopak. Hej dziewczyny, miałybyście ochotę wybrać się razem na jakiś spacer? Dziewczyna pierwsza. A do czego potrzebna tobie ta opona? Chłopak. Zamierzam zrobić z niej ciekawą ozdobę do ogródka lub po prostu spalę. Dziewczyna druga. Zdajesz sobie sprawę ze skutków twojego postępowania? Chłopak. Nie rozumiem. Dziewczyna druga. Ta opona może zagrozić twojemu zdrowiu i środowisku. Chłopak. Wątpię w to. Przecież to tylko opona. To co z tym spacerem? Dziewczyna druga. A może byś zrobił z tą oponą to, co należy? Chłopak. A co można z nią zrobić? Dziewczyna druga. Najlepiej by było, gdybyś ją oddał do punktu zbiórki zużytych opon. Chłopak. A gdzie te punkty są? Dziewczyna pierwsza. Tego dowiesz się w urzędzie miasta lub gminy. Chłopak. I co potem dzieje się z takimi oponami? Dziewczyna druga. Stanowią cenny surowiec i są wykorzystywane w różny sposób. Na przykład można wybudować drogi lub autostrady, które z domieszką opon dają efekt krótszej drogi hamowania, przez co liczba wypadków może się zmniejszyć. Dziewczyna pierwsza. Można też wybudować lepsze boiska sportowe. Dziewczyna druga. Ale przede wszystkim zużyte opony w takich punktach ulegają unieszkodliwianiu, a dzięki temu nie cierpią ani ludzie, ani środowisko. Chłopak. Macie rację. W domu mam jeszcze kilka takich opon. Najlepiej będzie, jeśli zaraz je oddam do punktu zbiórki. Dziewczyna druga. A potem możemy iść na spacer. Chłopak. Dziękuję wam, że uświadomiłyście mi, że z pozoru nieszkodliwa opona mogła przynieść tyle szkód. Teraz będę się wiedział, co z takimi oponami robić.